Wyobraź sobie przez chwilę, że przeżywasz jeden z tych okresów, kiedy nic nie wydaje się iść po twojej myśli. Sytuacje się nawarstwiają, problemy pojawiają się z każdej strony, a niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, wydaje się, że cały wszechświat spiskował, aby utrudnić ci życie. Wszyscy przechodziliśmy przez takie chwile. Być może straciłeś ważną okazję, stanąłeś w obliczu konfliktów rodzinnych lub zawodowych, a może po prostu czułeś, że twoje próby pójścia naprzód nie przynoszą rezultatów. Właśnie w takich momentach ujawnia się prawdziwa siła człowieka. I tutaj wkracza mądrość Allana Kardeca, który poświęcił życie zrozumieniu duchowości, ewolucji świadomości i tego, jak wiara, dyscyplina i jasność celu mogą przekształcić każdą sytuację, nawet te najbardziej wymagające. Allan Kardec to nie tylko nazwisko z historii spirytyzmu. Jest on latarnią światła dla tych, którzy szukają odpowiedzi, pocieszenia i wskazówek. Jego prace pokazują nam, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, istnieją ukryte ścieżki, które mogą nas poprowadzić do zwycięstwa, pokoju i spełnienia. I właśnie to będziemy badać w tym filmie. Podzielę się z Tobą praktycznymi naukami i strategiami opartymi na doktrynie spirytystycznej, aby działać świadomie, nawet gdy nic nie działa. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę, żebyś wiedział, że pod koniec tego filmu jak zwykle będzie potężna modlitwa. Modlitwa stworzona, aby wzmocnić Twój umysł, serce i wiarę, abyś poczuł się bardziej połączony z pozytywną energią i gotowy na przyjęcie błogosławieństw, które są już w drodze. A kiedy ta modlitwa się pojawi, chcę, abyś napisał w komentarzach Amen lub Niech tak będzie, jako gest wiary i zaangażowania w swoją własną transformację. Pierwszym krokiem do wyjścia z poczucia bezradności jest zrozumienie mocy wiary. Kiedy wszystko wydaje się niemożliwe, wiara to nie tylko wiara w coś odległego. To wewnętrzna pewność, że rozwiązania istnieją, nawet jeśli nie są jeszcze widoczne. Wiara stosowana z świadomością jest żywą siłą, która kieruje naszymi myślami, wyborami i postawami w sposób spójny z rzeczywistością, którą chcemy stworzyć. Allan Kardec uczył nas, że jesteśmy współtwórcami naszego życia i że nasze decyzje, zjednoczone z wiarą i dobrem, mają moc przekształcania pozornie nie do pokonania sytuacji. Każdy mały akt zaufania i nadziei to ziarno rzucone w glebę rzeczywistości, gotowe zakwitnąć, gdy będzie odżywiane wytrwałością i działaniem.
Działanie, gdy nic nie idzie po twojej myśli, wymaga jasności i dyscypliny. Wiele osób czuje się sparaliżowanych w obliczu przeszkód, czekając, aż okoliczności same się zmienią. Ale prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy zdecydujesz się coś zrobić, nawet jeśli jest to coś małego, nawet jeśli wydaje się to niewystarczające. Małe postawy, realizowane konsekwentnie, generują zaskakujące zmiany. Może to być coś tak prostego, jak reorganizacja rutyny, ustalenie jasnych celów lub poświęcenie kilku minut dziennie na refleksję i modlitwę. Każdy świadomy gest to krok w dobrym kierunku, sposób na otwarcie drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. I właśnie to podkreślał Allan Kardec. Codzienna praktyka wiary, dyscypliny i świadomego działania jest kluczem do przezwyciężenia wszelkich trudności. W tym momencie ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteś sam. Wiele osób staje w obliczu pozornie niemożliwych sytuacji, a mimo to znajduje nieoczekiwane rozwiązania. Prawdziwe historie o przezwyciężaniu pokazują, że nawet w najciemniejszych momentach można się podnieść. Wyobraź sobie kogoś, kto stracił wszystko, kto czuł, że jego siły się wyczerpały, ale kto, wprowadzając małe zmiany w swoim myśleniu, postawach i wierze, zdołał przekształcić swoją rzeczywistość. Te doświadczenia nie są zbiegami okoliczności, są przykładami tego, jak umysł zjednoczony z wiarą i świadomym działaniem może tworzyć cuda w życiu codziennym. I ty też możesz to zrobić. Wystarczy podjąć decyzję o działaniu, nawet jeśli wydaje się to nieprawdopodobne. Innym kluczowym punktem jest zrozumienie, że świadome działanie oznacza bycie uważnym na pojawiające się okazje, nawet gdy życie wydaje się stać w miejscu. Często, gdy nic nie idzie po naszej myśli, jesteśmy skłonni wierzyć, że nie ma żadnych ścieżek, ale to właśnie w takich momentach pojawiają się najważniejsze drzwi. Doktryna spirytystyczna uczy nas, że nic nie dzieje się przypadkiem. Każda trudność, każde opóźnienie, każde wyzwanie kryje w sobie lekcje i okazję do wzrostu. Allan Kardec przypomina nam, że osobista i duchowa ewolucja jest ciągła, a każdy krok podjęty ze świadomością, wiarą i wytrwałością przybliża nas do wyników, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Dlatego nie czekaj, aż rzeczy same się zmienią. Twórz zmianę poprzez swoją postawę. Modlitwa odgrywa w tym procesie kluczową rolę. Kiedy łączysz się z wyższą energią poprzez modlitwę, wzmacniasz nie tylko swój umysł, ale także swojego ducha. Modlitwa jest narzędziem, które wyrównuje myśli, emocje i działania, tworząc synergię, która wzmacnia wyniki. I jak wspomniałem na początku, pod koniec tego filmu będzie specjalna modlitwa stworzona, aby wzmocnić Twoją wiarę i otworzyć ścieżki. Odmawiając ją ze szczerym zamiarem, aktywujesz tę siłę i łączysz się z boską energią, pozwalając, aby rozwiązania, pomysły i okazje naturalnie napływały do Twojego życia. Napisanie Amen lub niech tak będzie w komentarzach to nie tylko symboliczny gest, to świadome zaangażowanie w swoją własną transformację. Oprócz wiary i modlitwy, pozytywne myślenie jest potężnym sprzymierzeńcem. Kiedy wybierasz skupienie się na możliwościach zamiast na przeszkodach, zmieniasz sposób, w jaki postrzegasz świat i jak świat odpowiada tobie. Allan Kardec wyjaśnił, że nasze myśli mają bezpośredni wpływ na naszą rzeczywistość. Wizualizowanie sukcesu, wiara w istnienie rozwiązań i odważne działanie tworzy pozytywną wibrację, która przyciąga korzystne okoliczności. To nie jest tylko iluzja czy puste optymistyczne myślenie, to świadoma praktyka kierowania energią i uwagą na to, co chcemy, aby się zrealizowało. Każda pozytywna myśl i każda decyzja zjednoczona z wiarą i dyscypliną to krok w kierunku zwycięstwa. A kiedy mówimy o dyscyplinie, mówimy o konsekwencji. Nie wystarczy działać raz lub tylko w chwilach kryzysu. Prawdziwa transformacja zachodzi, gdy utrzymujemy spójne nawyki i postawy, nawet gdy wszystko wydaje się stabilne. Allan Kardec podkreślał, że osobista ewolucja zależy od ciągłej praktyki wiary, etyki i dobra. Każdy codzienny wysiłek, nawet najmniejszy, przyczynia się do budowania rzeczywistości spójnej z twoimi celami. Ta dyscyplina połączona z aktywną wiarą i świadomym działaniem tworzy efekt kumulacyjny, który stopniowo przekształca trudne sytuacje w okazję do wzrostu i sukcesu. Kluczowe jest również zrozumienie, że wyzwania i przeszkody nie są oznakami porażki, ale okazjami do nauki. Kiedy nic nie idzie po twojej myśli, jest to czas na obserwację, refleksję i dostosowanie. Allan Kardec uczy nas, że każda trudność zawiera cenne lekcje i że duchowa i osobista ewolucja zachodzi, gdy potrafimy wyciągnąć naukę z każdego doświadczenia. Zamiast czuć się pokonanym, postrzegaj każde wyzwanie jako test cierpliwości, wiary i wytrwałości. Przyjmując tę perspektywę, przekształcasz przeciwność w ścieżkę do wzrostu i osiągnięć, tworząc cnotliwy cykl nauki, działania i zwycięstwa.
Gdy zaczniesz stosować te praktyki, zaczniesz zauważać małe zmiany, które z czasem stają się znaczącymi rezultatami. Rzeczywistość wokół ciebie zaczyna się dostosowywać do twoich intencji i wysiłków. Ludzie, którzy wcześniej wydawali się przeszkodami, stają się sojusznikami, pojawiają się okazje, gdzie wcześniej były blokady, a życie zaczyna płynąć w bardziej harmonijny sposób. Allan Kardec przypomina nam, że ewolucja jest stopniowa i ciągła. Każdy świadomy krok, każdy akt wiary i każda pozytywna myśl przyczyniają się do budowy solidnej i oświetlonej ścieżki. Zwycięstwo to nie tylko cel, ale stan ducha kultywowany każdego dnia. A teraz nadszedł czas na obiecaną modlitwę. Oddychaj głęboko, połącz się ze swoim sercem i pozwól, aby każde słowo głęboko rezonowało w twoim życiu. Boże Wszechmogący, wzmocnij moje serce, oświeć mój umysł i prowadź moje kroki, abym mógł działać z wiarą, odwagą i determinacją, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Niech mój umysł będzie dostrojony do zwycięstwa, moje serce pełne nadziei, a moje działania prowadzone przez miłość, światło i mądrość. Niech każdy krok, który stawiam, będzie prowadzony przez wiarę i niech moje życie odzwierciedla siłę i zwycięstwo, które już we mnie istnieją. Amen. Jeśli wierzysz w tę modlitwę, napisz w komentarzach Amen lub niech tak będzie i poczuj, jak energia tego nurtu wiary się rozprzestrzenia. Pamiętaj, nawet gdy nic nie idzie po twojej myśli, Bóg, Wszechświat i siła duchowa są zawsze gotowe, aby otworzyć ścieżki i poruszyć niebo i ziemię na twoją korzyść. Allan Kardec uczył nas, że wiara stosowana ze świadomym działaniem przekształca życie, a teraz twoja kolej, aby zastosować tę zasadę, działać z determinacją i wierzyć, że zwycięstwo jest już w drodze. Zabierz tę modlitwę, te nauki i to myślenie ze sobą każdego dnia. Powtarzaj ją, gdy poczujesz trudność lub niepewność i pozwól jej wzmocnić twoją odwagę, jasność i wiarę. Podziel się tym filmem, zasubskrybuj kanał i pomóż rozpowszechniać to przesłanie siły, nadziei i transformacji. Życie odpowiada tym, którzy wierzą, wytrwale i świadomie działają. Teraz twoja kolej, aby działać, wierzyć i pozwolić, aby światło i boska siła prowadziły twoje kroki. Amen i niech tak będzie.